Cześć kochani, tu Natalia z Projektu X. Zapraszam na kolejny odcinek. Czasem życie tak się gmatwa i komplikuje, że łatwo popełnić błąd, wyciągnąć złe wnioski, a nawet uwierzyć w coś, co tak naprawdę nie istnieje. Życie w poczuciu kłamstwa jest na dłuższą metę bardzo męczące, a niestety bywa też tak, że nigdy nie poznajemy całej prawdy o innych, wydając przedwczesne wyroki. Najgorzej jest chyba trwać w poczuciu, że wszystko jest okej, kiedy tak naprawdę świat wokół nas już dawno rozpadł się na kawałki. Niestety bywa też tak, że nienawidzimy kogoś, nie znając nawet całej jego historii. Zasubskrybuj nasz kanał, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Ta historia jest niesamowita. Opowiem Ci dziś o Diane, która wiele lat temu miała ojca fotografa. Dlaczego wiele lat temu? Bo Diane przez całe życie nie miała z nim żadnego kontaktu. Po rozwodzie rodziców Diane przeniosła się z mamą rozpocząć nowe życie do innego miasta. Na początku tata często ją odwiedzał, spędzał z nią czas, dzwonił z życzeniami, dawał prezenty i zawsze pomagał finansowo jej i jej mamie. Przez całe dzieciństwo dziewczynka czuła jego wsparcie i wiedziała, że tato ją kocha, ale niestety gorzka prawda jest taka, że dorośli często się ze sobą nie dogadują. Ale w takich sytuacjach najważniejsze jest, by w złości nie zapomnieć o swoich dzieciach. Koniec końców to dla nich liczy się świadomość, że mają kochającą mamę i tatę. Diane miała ojca, owszem, ale niestety tylko do piętnastego roku życia. Jej tato pewnego dnia po prostu zniknął i od tego czasu już nigdy więcej o nim nie słyszała, ani go nie widziała. Dziewczynka nie potrafiła zrozumieć, co zrobiła źle. Dlaczego tato już jej nie odwiedza? Dlaczego nie dzwoni nawet w jej urodziny? Oprócz tego przestał pomagać mamie Diane, co oznaczało dla nich duże kłopoty. Dziewczynka była jeszcze nastolatką, a z braku pieniędzy była zmuszona co kilka miesięcy przeprowadzać się do innego wynajmowanego mieszkania. Przez jakiś czas były zmuszone mieszkać u krewnych i spać po kątach u przyjaciół, a i tak ledwo wiązały koniec z końcem. Byli oczywiście tacy, którzy dochodzili do najbardziej brutalnych wniosków, mówiąc dziewczynom, że mąż i kochający ojciec najpewniej je opuścił, bo przeprowadził się do innego miasta z nową, młodą żoną. I dzięki temu może być szczęśliwy, ale nie martw się, Diane jest już duża i na pewno poradzicie sobie same. Dosłownie każdy mówił coś podobnego, a Diane nie miała powodów, by im nie wierzyć. Mimo to co roku w urodziny czekała na telefon przyklejona do aparatu, który przez wiele lat pozostawał głuchy.
Diane rozumiała, że każdy ma prawo do swojego życia, ale nie mogła pojąć, dlaczego jej ojciec nie chciał poświęcić jej nawet jednej godziny w roku. Po mieście krążyły różne plotki. Jedni mówili, że tato Diane przeniósł się na stały ląd, inni, że po prostu nie miał już ochoty się z nimi widywać. Jedyne, co Diane dostała od swojego taty, to wielka miłość do fotografii. Ojciec uczył ją tej trudnej sztuki od najmłodszych lat. Wynajmował w centrum miasta dużą pracownię, gdzie często przyprowadzał córkę, a to okazało się mieć wielki wpływ na jej dorosłe życie, bo tak jak on została fotografką. W dwa tysiące trzecim roku Diana podjęła się realizacji dużego projektu dla organizacji publicznej. Jej zadaniem było fotografowanie bezdomnych mieszkających na ulicach miast z przekazem społecznym, że to tacy sami ludzie jak każdy inny. A jedyne, co ich wyróżnia, to to, że nie mają pieniędzy ani domu. Diane zjechała pół Ameryki, zrobiła kilka tysięcy fotografii, a wiele z nich opublikowano w prasie i telewizji. Po kilku latach działalności, tak jak jej ojciec, otworzyła własne studio i zarabiała na życie, robiąc zdjęcia. Rzadko wspominała swojego ojca, uważała go za zdrajcę i obcego mężczyznę, który porzucił ją i jej matkę. I pewnie myślałaby tak do końca swoich dni, gdyby nie jeden zbieg okoliczności, który wywrócił jej życie do góry nogami. W dwa tysiące trzynastym roku odkryła coś naprawdę szokującego. Przeglądając stare zdjęcia sprzed dziesięciu lat wśród setek bezdomnych osób na fotografiach, jej uwagę przyciągnęła jedna twarz. Przyjrzała się bliżej bezdomnemu, który strapiony w łachmanach siedział przed sklepem. Nie była pewna, czy intuicja dobrze jej podpowiada. Dlatego pokazała zdjęcia matce, a ta potwierdziła jej przypuszczenia. Wśród tysięcy fotografii znajdowało się zdjęcie jej własnego ojca, którego nie widziała wiele, wiele lat. Kobiety były w szoku. Jak to się mogło stać? Niektórzy mówili, że ulica to idealne miejsce dla takiego kłamcy i wcale im go nie żal. Nie ma się co o niego martwić, to kara za to, co zrobił swojej żonie i córce. Ale Diane nie chciała już więcej nikogo słuchać. Następnego dnia wsiadła w samolot i poleciała do Honolulu w jednym tylko celu – odnaleźć ojca, którym do niedawna gardziła. Szukałam go tygodniami. Przeszłam całe miasto wzdłuż i wszerz, ale za nic nie chciałam się poddać. Odkąd widziałam go po raz ostatni, minęło całe dziesięć lat. W tym czasie wszystko się mogło wydarzyć. Ale po kilku tygodniach poszukiwań Diane traciła powoli nadzieję, że będzie jej dane choć raz jeszcze uściskać swojego ojca. Może przeniósł się do innego miasta, a może już nie żyje. Diane zadręczała się pytaniami i domysłami, ale wciąż nie przestawała go szukać. A jak mówi stare przysłowie, kto szuka, ten znajdzie. I tak też się stało.
Pewnego dnia los się dla niej odwrócił. Rozpoznała go z daleka, choć ostatni raz widziała swojego ojca, kiedy miała piętnaście lat. Teraz siedział sam, schowany za śmietnikami, ukryty w cieniu pod krzakiem. Przedtem Diane bardzo długo rozmyślała, co mu powie, kiedy w końcu go spotka. Jakie będą jej pierwsze słowa i jak usprawiedliwi się ojciec. Ale wtedy doznała jeszcze większego szoku. Kiedy nabrała w sobie odwagi i podeszła, by z nim porozmawiać, jej ojciec w ogóle jej nie poznał, a w dodatku dziwnie się zachowywał. W późniejszym wywiadzie Diane wyznała: mój ojciec cierpiał na schizofrenię i rozmawiał z kimś, kto wcale nie istniał. Siedział i kłócił się z kimś, kogo wcale obok nie było. Córka zdecydowała, że nie może tak zostawić swojego ojca i zobowiązała się mu pomóc. Codziennie do niego przychodziła i po prostu spędzała z nim czas, tak jak on kiedyś przychodził do niej. Oferowała mu pomoc, ale on zawsze jej odmawiał. Wtedy zdecydowała się użyć tego, czym on sam przed laty ją zainspirował – fotografii. Jedyny kontakt między nią a jej chorym psychicznie ojcem był możliwy tylko dzięki aparatowi. Pomimo że płynęła w nas ta sama krew, byliśmy dla siebie nieznajomymi, powiedziała później Diana. W październiku dwa tysiące czternastego roku mężczyzna dostał zawału serca. Kiedy się o tym dowiedziała, Diane natychmiast zabrała go do szpitala i przez cały czas przy nim czuwała. Pomimo tego, że jej ojciec nie zdawał sobie sprawy z tego, kim jest ani gdzie, zabrała go ze szpitala do domu. Dziewczyna spędzała z tatą cały swój wolny czas. Codziennie z nim rozmawiała i pokazywała stare zdjęcia. Chodzili razem do lekarzy i po dłuższym czasie stopniowo jej ojciec zaczął przypominać sobie szczegóły z przeszłości. Diane podarowała też ojcu swój stary aparat. Dałam mu go w nadziei, że na nowo rozbudzę jego pasję do fotografii. W końcu w ten sposób zarabiał na życie i bardzo kochał swój zawód. Życie jest darem, a ja jestem przeszczęśliwa, że mój tato żyje, a jego zdrowie wciąż się poprawia. Doceniam to, co mamy, razem, tu i teraz, mówiła Diane. Wielka miłość córki dała temu mężczyźnie szansę na normalne życie. Obecnie ojciec Diany czuje się dobrze, kontynuuje leczenie, a nawet dostał pracę i planuje odwiedzić krewnych w południowej Korei. Jest zdrowy i słabo pamięta czas, kiedy córka go odnalazła. Na długo przed tym, jak odnalazłam ojca, postawiłam sobie za cel uczłowieczać wykluczonych, biednych i bezdomnych. Tych, którzy żyją na ulicach naszych miast, mówi Diana. Każdy z nich ma własną historię i każdy z nich wylądował na ulicy z różnych powodów. Gdybym dziesięć lat temu nie pstryknęła tych kilku przypadkowych zdjęć, umarłabym z przekonaniem, że mój ojciec jest zdrajcą. Byłam przecież pewna, że po prostu nas zostawił.
Prawda okazała się jednak inna. To już koniec historii o tym, jak zaskakujące bywa życie. Lekcja na dziś brzmi: nie wyciągajmy pochopnych wniosków o sytuacji albo ludziach, jeśli nie jesteśmy w stu procentach pewni prawdy. A dzisiejsza opowieść niech będzie tego najlepszym dowodem i nauką. Pomóż dotrzeć temu filmikowi do szerszego grona. Wyślij linka do wszystkich swoich znajomych i udostępnij go na Facebooku. A teraz nie przegap filmiku, który właśnie się pojawił. Dziękuję i pozdrawiam.